Jak zmienić swoje przekonania i przyciągnąć coś lepszego? Czy zdarzyło Ci się myśleć, dlaczego zawsze mnie to spotyka? Nie zasługuję na lepsze. Albo nie jestem wystarczająco dobra. Te myśli to właśnie przekonania, niewidzialne zasady, które kierują naszym życiem bardziej niż często zdajemy sobie sprawę. Dziś pokażę Ci, jak je rozpoznać i zmienić, żebyś mogła przyciągać do siebie to, czego naprawdę pragniesz. Przekonania to takie programy, które działają w naszej głowie jak autopilot. Niektóre są pomocne, ale wiele z nich nas ogranicza. Na przykład nie jestem wystarczająco mądra. Nie zasługuję na szczęście. Zawsze będę sama. Te myśli powtarzane przez lata stają się naszą rzeczywistością, bo jeśli wierzymy, że coś jest prawdą, podświadomie tak działamy. Pierwszy krok do zmiany przekonań to ich zauważenie. Zacznij zwracać uwagę na to, co mówisz sobie w trudnych momentach. Jakie historie opowiadasz sobie o sobie samej. Zapisz je, nazwij głośno, bo świadomość to pierwszy krok do zmiany. Kolejny krok to kwestionowanie tych przekonań. Zadaj sobie pytania, czy to naprawdę jest prawda? Czy mam na to dowody? Czy ktoś inny, kogo podziwiam, też tak myśli o sobie? Często przekonania okazują się tylko starymi wzorcami, które możemy świadomie zmienić. Zamiast tego, co cię ogranicza, zacznij wprowadzać nowe, wspierające przekonania. Na przykład, zasługuję na szczęście i sukces. Jestem wartościowa taka, jaka jestem. Mogę uczyć się i rozwijać każdego dnia. Powtarzaj je sobie codziennie, nawet jeśli na początku nie wierzysz do końca. To jest właśnie trening Twojego umysłu, który z czasem zmieni Twoją rzeczywistość. Podsumowując, pamiętaj, że zmiana przekonań to proces, który wymaga cierpliwości i miłości do siebie. Ale kiedy zaczniesz inaczej myśleć o sobie, zaczniesz też przyciągać do swojego życia nowe, lepsze doświadczenia. Bo to, w co naprawdę wierzymy, kształtuje to, co przyciągamy. Dziękuję, że tu jesteś. Do zobaczenia.